Witajcie w kolejnym odcinku naszej ulicznej sondy. Dziś sprawdzimy, jak mieszkańcy Gdańska typują starcie pomiędzy Polską a Holandią, a dodatkowo sprawdzimy ich wiedzę w zakresie występów reprezentacji Polski w finałach Mistrzostw Europy. Oglądajcie koniecznie. E, mamy tutaj pierwszego napotkanego przechodnia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, przed nami mecz Polska-Holandia. Jaki wynik pan typuje?
Eee, jest szansa na dwa jeden dla naszych.
O, a po czym pan to wnioskuje?
No jestem dobrej myśli, no. Coś tam musi się w końcu wydarzyć, nie? Na tych, na tych turniejach.
A jeżeli chodzi o strzelca bramki, to kogo by, by, by pan typował?
Może Lewy i w dziewięćdziesiątej Szczęsny.
Ale Lewy nie zagra.
Nie zagra? No dlatego, bo ja nie oglądam. No to nie wiem, Zieliński może coś zapoda, no i Szczęsny w doliczonym.
Dobrze, także trzymamy kciuki, żeby tak było. Teraz e, zadam panu e, krótkie pytania z zakresu występów Polski na Mistrzostwach Europy.
Mhm.
Proszę podać numer od jeden do dziesięciu.
Trójeczka.
Kto strzelił dla Polski pierwszą bramkę w historii występów na Mistrzostwach Europy? A. Robert Lewandowski, B. Zbigniew Boniek, C. Roger Guerreiro.
Zbigniew Boniek. To jest moja odpowiedź.
Źle, Roger Guerreiro. Także proszę o drugi numerek.
Siedem.
Kogo Polska pokonała e, podczas baraży o wejście do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego? Chodzi nam o finał barażu. A. Walię, B. Estonię, C. Irlandię.
Awalia.
Dobrze, poprawna odpowiedź. Także mamy jeden punkt.
Dobra, to honorowy.
I ostatni numerek poproszę.
Dziewięć.
dziewięć. W ilu turniejach Mistrzostw Europy, wliczając ten, który teraz będzie, wystąpiła reprezentacja Polski? A cztery, B pięć, C sześć.
Pięć.
Dobra odpowiedź. Także mamy dwa na trzy, także dziękuję panu serdecznie.
Dobra, dziękuję bardzo.
E, przed nami spotkanie Polska-Holandia, pierwszy mecz Polaków w fazie grupowej na tych Mistrzostwach Europy. Jak pan typuje to spotkanie?
No myślę, będzie jeden zero dla Polski.
A kto strzeli bramkę?
Eee... <laughs> No, trudne pytanie.
Trudne pytanie?
Nie.
Może jakaś, może panu podpowiedzieć? Może, nie wiem, Zieliński?
No myślę, że Zieliński, tak, tak.
To tego się trzymamy. Także teraz przechodzimy do quizu o reprezentacji Polski. E, proszę o podanie numerku od jeden do dziesięciu.
Eee, Sześć.
sześć. E, kto był trenerem polskiej reprezentacji podczas Euro dwa tysiące szesnaście? A. Adam Nawałka, B. Leo Beenhakker, C. Jerzy Brzęczek.
Eee, A.
Dobra odpowiedź, mamy pierwszy punkt. Także poproszę o kolejny numerek.
Siedem.
siedem. Kogo Polska pokonała w finale baraży o wejście do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego? A. Walię, B. Estonię, C. Irlandię.
Eee, B.
Niestety nie. Odpowiedź A. Walię. I poproszę o ostatni numerek.
Osiem.
osiem. Ile razy Polska grała w ćwierćfinale Mistrzostw Europy? E, A. Raz, B. Dwa, C. Trzy.
B.
Niestety nie. Odpowiedź A raz. Polska w dwa tysiące szesnastym roku grała ćwierćfinale Mistrzostw Europy.
No, mogę ciągle A strzelać.
No, strzały w A byłyby lepszym rozwiązaniem, ale i tak dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry.
Spotykamy się przed spotkaniem Polski z Holandią na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jakie nastroje u pana przed tym spotkaniem?
To już niedługo. E, jeszcze miesiąc, dwa temu byłem skrajnym pesymistą, a wydaje mi się, że Michał Probierz e, czyni takie jakieś e, ruchy, że pachnie niespodzianką. E, prognozuję zwycięstwo Polaków dwa do jednego. Ale jest taki jeden warunek, że chciałbym zobaczyć w pierwszym składzie kilku wychowanków Lechii, co najmniej dwóch, na przykład Przemka Frankowskiego i Kacpra Urbańskiego, i w tych dwóch zawodnikach e, roszczę takie nadzieje. Dołoży drugiego gola Adam Buksa i dwa do jednego to będzie wynik, który mnie usatysfakcjonuje, ale też chyba kibiców Polski.
Kacper, trzeba powiedzieć, z wielkim impetem wszedł do tej reprezentacji, bo te dwa jego mecze pierwsze towarzyskie, no to prawdziwa petarda.
Kapitalny występ, kibicujemy mu, kibice gdańskie Lechii kibicują mu od e, kilku lat, e, widzieli w nim ten potencjał. E, trener Stokowiec e, także pozwolił mu zadebiutować w Ekstraklasie. E, no i ta Italia, tam wszedł z buta do pierwszego składu. Kapitalna sprawa.
A gdzie pan widzi potencjał tej naszej reprezentacji? Ten sufit to jest maksymalnie wyjście z grupy? Czy może gdzieś tam możemy się pokusić o jakąś niespodziankę i dojście gdzieś dalej?
Na chwilę obecną wydaje mi się, że, że nie, że jak wyjdziemy z drugiego miejsca, to będzie ogromnym sukcesem, a później to już będą tylko schody. Ale może mm, będę nad, znowu optymistą, tak jak miesiąc temu naprawdę nie, nie wyobrażałem sobie, żebyśmy mieli jakiekolwiek szanse. A teraz ja je widzę.
To jest najważniejsze, my też je widzimy, także trzymamy kciuki, żeby te szanse faktycznie się zrealizowały. A teraz, jeżeli pan pozwoli, to przejdziemy do krótkiego quizu z historii występu reprezentacji Polski w finałach Mistrzostw Europy. Także jakby pan mi podał numerek od jeden do dziesięciu.
O, to można? Słucham. No niech będzie siedem.
Dobrze, numer siedem. Pierwsze pytanie. Kogo Polska pokonała w finale baraży o wejście do Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery? A. Walię, B. Estonię, C. Irlandię.
No rzuty karne, Walia.
Tak jest. Pierwszy punkt dla pana, także poproszę o drugi numerek.
E, cztery.
Numer cztery. W którym roku Polska była współgospodarzem Mistrzostw Europy? A dwa tysiące osiem, B dwa tysiące dwanaście.
dwa tysiące dwanaście organizowaliśmy to wspólnie z Ukrainą.
Tak jest, kolejny punkt nawet nie zdążyłem dokończyć, także wielkie brawa dla pana i proszę o trzeci numerek.
E, trzy.
Numer trzy. O, to jest takie jedno z trudniejszych pytań pan wylosował. Kto strzelił dla Polski pierwszą bramkę w historii występów w finałach Mistrzostw Europy? A. Robert Lewandowski, B. Zbigniew Boniek, C. Roger Guerreiro.
Trudne się trafiło.
Awansowaliśmy właśnie chyba po raz pierwszy na Mistrzostwa Europy. Nie wiem, czy nie, nie, nie dzięki pomocy tego bra- polskiego Brazylijczyka, ale nie wiem, czy to on był pierwszy. Nie, nie wydaje mi się, żeby to był Robert Lewandowski, Zbigniew Boniek.
Może jest podchwytliwe.
Za czasów Zbigniewa Bońka to nie graliśmy w Mistrzostwach Europy. Graliśmy w Mistrzostwach Świata, zdobyliśmy z nim trzecie miejsce w siedemdziesiątym ósmym w Argentynie. Yy, przepraszam. Yy,
To jaka finalna odpowiedź?
no to będzie Guerreiro. Dobrze.
Doskonale, panie Andrzeju. Trzy punkty komplet, także wielkie gratulacje i słowa uznania za ten wynik.
Super nagrodę otrzymam zapewne.
Tak, będzie nagroda, także już do pana wędruję. Dziękuję bardzo. Polska, Holandia, pierwszy mecz Polaków na Mistrzostwach Europy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jak państwo typujecie to spotkanie? Kto wygra? A może remis?
E, Polska wygra oczywiście.
Jaki wynik dokładny?
E, trzy jeden dla Polski.
Odważna pani jest.
Pewnie, że tak.
A pan jak typuje?
dwa jeden dla Polski.
Czyli widzę duży optymizm w narodzie.
Tak, no od czegoś trzeba zacząć. To jeszcze nie jest mecz o wszystko, także zaczynamy twardo.
Czyli mecz otwarcia będzie udany.
Jak najbardziej.
Dobra, to teraz przejdziemy do quizu z historii występów reprezentacji Polski na Euro, na wszystkich turniejach Euro. Także e, mam dziesięć pytań, poproszę. E, poproszę o numerki od jeden do dziesięciu. Pierwszy numerek.
Pięć.
Rozumiem, że państwo odpowiadacie razem w duecie.
E, w duecie, tak, nie będzie.
Tak, tak, tak.
Dobra. Kto strzelił najwięcej w historii goli dla reprezentacji Polski w finałach Mistrzostw Europy? A. Jakub Błaszczykowski, B. Kazimierz Deyna, C. Robert Lewandowski.
Nie?
Le-
Trudne?
C.
Lewandowski.
C.
Dobra odpowiedź. Mamy pierwszy punkt. Także jedziemy dalej. Poproszę o kolejny numerek.
Dawaj.
Siedem.
O, łatwe. Kogo Polska pokonała w finale baraży o awans do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego? A. Walię, B. Estonię, C. Irlandię.
B.
Nie, odpowiedź A, Walię. Także mamy jeden z dwóch punktów i przechodzimy do ostatniego pytania. Poproszę o numerek.
Jeden.
Trzy.
To jeden czy trzy?
Trzy.
Trzy. O, to trudne, trudne pan wybrał. Kto strzelił dla Polski pierwszą bramkę w historii występów w finałach Mistrzostw Europy? A. Robert Lewandowski, B. Zbigniew Boniek, C. Roger Guerreiro. Mówiłem, że trudne.
Może Boniek.
C?
Dobra odpowiedź. Mamy dwa na trzy, także poszło Państwu naprawdę dobrze, także ogromne gratulacje.
Dziękujemy
Dziękujemy.
Dobrze, także mamy tutaj kolejnego napotkanego pana. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W niedzielę przed nami mecz Polska-Holandia, pierwszy mecz Polaków na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jaki wynik pan tego meczu typuje? Remis, zwycięstwo, może
No, myślę, że może, może być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale dobrze, wi- ten, y, uwierzę w Polaków. Myślę, że niech będzie zwycięstwo.
A w jakim stosunku to zwycięstwo?
E, dwa jeden.
Mamy tutaj kolejnego napotkanego przechodnia. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Przed nami bardzo ważny mecz reprezentacji Polski w piłce nożnej. Zagramy z Holandią w pierwszym meczu fazy grupowej. Jak pan typuje wynik tego spotkania?
Typuję na jeden zero dla Polski.
Czyli duży optymizm jest pan przed tym spotkaniem.
Tak, optymistą jestem, oczywiście.
No to dobrze, optymizm w życiu jest bardzo potrzebny. A teraz, jeżeli pan pozwoli, to przejdziemy do krótkiego quizu na temat występów reprezentacji Polski w finałach Mistrzostw Europy. Także jakby mi pan podał najpierw numerek od jeden do dziesięciu.
Yy, pięć.
pięć. Dobrze, już w takim razie czytam pierwsze pytanie. Kto strzelił najwięcej w historii goli dla reprezentacji Polski w finałach Mistrzostw Europy? A. Jakub Błaszczykowski, B. Kazimierz Deyna, C. Robert Lewandowski.
Yy, Kazimierz Deyna.
Niestety nie Robert Lewandowski, ale przechodzimy do kolejnego pytania. Także jakby pan mi jeszcze raz podał numerek od jeden do dziesięciu.
Dziesięć.
dziesięć. W którym meczu polska reprezentacja odniosła pierwsze historyczne zwycięstwo w finałach Mistrzostw Europy? Odpowiedź A. Z Grecją na Euro dwa tysiące dwanaście. Odpowiedź B. Z Irlandią Północną na Euro dwa tysiące szesnaście. I odpowiedź C. Z Portugalią na Euro dwa tysiące szesnaście.
Yy, z Grecją.
Niestety nie, z Irlandią Północną, ale mamy jeszcze trzecie, ostatnie pytanie, także proszę o skupienie. E, proszę jeszcze raz o numerek.
Osiem.
Numerek osiem. Ile razy Polska grała w ćwierćfinale Mistrzostw Europy? A. Raz, B. Dwa, C. Trzy.
Raz.
Bardzo dobrze, także udało się na koniec z miłym akcentem zakończyć. Także dziękuję panu serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.
Również życzę i pozdrawiam.
Jak widzicie, jest wielka wiara w narodzie. Ale czy słusznie? No zobaczymy. O tym przekonamy się już w niedzielę około godziny siedemnastej. A ja zapraszam Was cały czas do subskrybowania naszego kanału, odwiedzania naszych mediów społecznościowych i śledzenia tego, co będziemy wrzucać w czasie euro. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!